Tu mamy gołąbka o numerze 14298. Z budowy to jest mega samiczka. Jest tak ułożona lepiej nawet od babci. Też ostatnie piórko ten, te centeczki zdrowia fajnie się tu przebijają, tak samo. Ostatnie piórko. Znaczy masywna i pięknie ułożona samiczka. Babcią jest to samiczka zalotna, bo ja tak raz jest zalotna, raz Zuzia, ale to tą samą samiczkę chodzi, jest to samiczka, ta czwarta samiczka w Polsce w 2023 roku. Jest to samiczka, co była pierwsza w oddziale najlepszym lotnikiem, za rok była trzecim lotnikiem oddziału. I no, tutaj właśnie jest to babcia, ale jest to gołąbek dołożony, później są te właśnie dewerty, no i tu są dołożone ta budowa po prostu tak wypompowało ją jeszcze bardziej ze względu tutaj tego Wonderbrandt, bo te gołębie są takie z 501 i tutaj 43, to są takie gołębie nabite, a te gołąbki z 810 są leciutko szczuplejsze bezpośrednio. I tutaj, ale tu już właśnie poszło między innymi też te Brandta gołąbki, no to tam tutaj i u mnie to jest ojciec jest lotowany z wynikami już pierwszy w oddziale, a zarazem no tutaj te gołębie się wywodzą z gołębi, które osiągał Wonderbrandt 50 razy pierwszy konkurs, no i 114 konkursów za 114 konkursów za 4 lata, no to jest no, fenomen po prostu. No jest to zarazem z tych gołębi tak samo co wielo tych 20 i 88 i 43, to są całe plejady tych moich najlepszych gołąbków, co jest przyczynione do mistrza okręgu w 8 wspólnych startów, także i mistrza Polski w supermaratonie tak samo te gołąbki właśnie mi tu wszystko powygrywały, także zapraszam.